Cześć, tu Cyprian, zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu. W tym filmie będę mówić o Dorocie Rabczewskiej, Dodzie. Zrobię krótką interpretację jej horoskopu urodzeniowego i wyrzucę tylko kilka informacji. Wiadomo, że horoskop niesie ich mnóstwo i każdy horoskop można analizować dniami. Tak naprawdę ja cały czas w swoim horoskopie odkrywam głębsze warstwy samego siebie i horoskop niesie bardzo, bardzo dużo informacji, więc w zależności od tego, na czym się skupimy, to takie informacje będziemy wyciągać. Ja chciałbym tutaj Wam przybliżyć trochę, w jaki sposób można interpretować horoskop, posługując się przykładem właśnie Dody. Jeśli lubisz moje filmy i podoba Ci się to, o czym mówię, to możesz polajkować ten film i wcisnąć dzwoneczek i subskrypcję, jeśli chciałbyś być notyfikowany o nowych filmach, które będą się pojawiać. Mnie to jednocześnie też pomaga w ten sposób, że moje filmy pojawiają się w wyszukiwarce albo są wyżej po wyszukaniu pewnych haseł. Więc teraz o Dorocie Rabczewskiej. Jak spojrzymy na jej horoskop, który prawdopodobnie teraz widzicie również na ekranie, to zwrócicie uwagę na pewno na to, że ma dosyć dużo planet w znakach stałych. Mówimy tutaj o planetach personalnych, czyli od Słońca do Saturna. <clears throat> To są te planety, które mają dla nas szczególną wagę, ponieważ one wyrażają się w naszym wnętrzu. Doda ma w znakach stałych Merkurego, ma w znakach stałych Słońce, Księżyc, także Saturna i Marsa, więc 5 planet z 7. Znaki stałe wskazują na upór, ale również na to, że bardzo ważne są kwestie związane z poczuciem własnej wartości. Na poczucie własnej wartości również wskazuje Wenus w horoskopie, która u Dody jest posadowiona w Koziorożcu. Więc znak Koziorożca wskazuje na to, że trzeba dużo się namęczyć, napracować i sporo osiągnąć, żeby tą wartość sobie wypracować. I tak jest też właśnie w przypadku Dody. I Doda ma bardzo mocny dom szósty, który również wskazuje na ciężką pracę i na to, że w swojej pracy i w swojej służbie tak naprawdę dopiero może odnaleźć samą siebie. Doda, żeby zrobić karierę, a kariera to jest dom dziesiąty w horoskopie, musi sprostać wymaganiom związanym z tą karierą, czyli z tej planecie. Więc władca domu odpowiada za sfery związane z tym domem. Saturn rządzi domem dziesiątym, ponieważ Saturn rządzi wodnikiem, a dom dziesiąty zaczyna się w wodniku, w horoskopie Dody. Więc jej kariera wymaga od niej ciężkiej pracy. Saturn jest w domu szóstym. Wymaga kompletnego poświęcenia. Ale Saturn jest w znaku Skorpiona w koniunkcji do Marsa.
I Mars włada tym Saturnem. Mars, jak spojrzymy na godności podstawowe, a godności podstawowe wskazują na to, jakie części naszej osobowości dominują nad innymi osobowościami. Więc jak spojrzymy na 17 stopień Skorpiona, czyli ten, w którym znajdują się Saturn i Słońce w horoskopie Dody, to Mars jest w władztwie, Mars jest w troistości, Wenus jest w termie, a Słońce w dekanacie. I Mars ma więc 5 punktów za władztwo, 3 punkty za troistość, czyli aż 8 punktów. I ten Mars jest zdecydowanie najbardziej dominującą planetą, jeśli chodzi o Saturna, jeśli chodzi o karierę. Więc żeby Doda mogła zrobić karierę, to najpierw musi przepracować Marsa. Sport jest dla Marsa idealnym rozwiązaniem. Doda musiała najpierw zapracować sobie, Mars jest w domu szóstym, pracy. Musiała sobie napracować ciężkim wysiłkiem fizycznym i sportem, żeby dopiero mogła się jej otworzyć kariera przed nią. Fakt faktem, że kariera nie otworzyła się w świecie sportu, ale w świecie muzyki. Ale taka jest mniej więcej właśnie historia Dody. Najpierw popracowała nad Marsem, a potem otworzyła się przed nią kariera, czyli Saturn, który rządzi właśnie domem dziesiątym. Ciekawy jest też fakt, że Mars rządzi domem dwunastym. Jak widzimy, dom dwunasty rozpoczyna się w znaku barana, a baranem rządzi właśnie Mars. Więc dom dwunasty jest domem skandali. Dom dziesiąty jest domem reputacji. Władca domu dziesiątego, Saturn, jest rządzony przez Marsa, władcę domu dwunastego, i jest w ścisłej z nim koniunkcji. Więc reputacja, dom dziesiąty to nie tylko kariera, to reputacja, to to jak nas widzą wszyscy. Jak my patrzymy na celebrytów, to ich widzimy przez pryzmat domu dziesiątego. I dlatego na tym domie dziesiątym taką uwagę chciałem poświęcić dzisiaj, mówiąc o horoskopie Dody z tego właśnie kontekstu, z tej właśnie perspektywy, ponieważ jest to ta część, którą wy możecie właśnie w Dodzie widzieć. Więc Mars rządzi domem skandali, domem dwunastym i jest w Skorpionie, a Skorpion, Mars się dobrze czuje w Skorpionie, tak? To jest znak, którym włada, a Skorpion jest znakiem silnie seksualnym. Sam Mars w sobie ma wysoki poziom seksualności. To Mars reprezentuje nasze popędy i to, co my chcemy zdobyć. A więc seksualność jest związana właśnie z pożądaniem, z popędami, z pokusami. I jak przypomnę, 7 pokus głównych to jest jeden z tytułów albumów Dody.
I jest kolejną rzeczą, z której Doda jest znana. I Doda jest właśnie znana nie tylko oczywiście ze świata muzyki, ale przede wszystkim ze świata kontrowersji i skandali, ze swojej seksualności, ze swojego seksapilu. Mało kto wie o jej wysokim poziomie inteligencji, o tym, że zdawała testy IQ na wysokim poziomie. To może obiło się komuś o uszy, ale przede wszystkim Doda była postrzegana w taki bardzo osądzający sposób. Saturn w końcu rządzi jej reputacją, a więc na pewno kariera jest czymś, dzięki czemu ona przepracowuje swojego wewnętrznego krytyka. Wyzbywa się osądów o sobie samej. Ale żeby wyzbyć się tych osądów, Saturn musi być odważna Mars. Mars rządzi Saturnem w Skorpionie. A więc Doda poprzez przekraczanie granic, przekraczanie tabu, pokazywanie swojej seksualności, poprzez kontrowersje, czyli cały czas mówimy tutaj o Marsie w Skorpionie, a poprzez swoją seksualność, poprzez testowanie innych, poprzez bycie emocjonalnie autentyczną, zdobywa reputację, uznanie i sukces. I robi to często zupełnie nieświadomie i bez jakiejkolwiek strategii. Dlatego, że Mars rządzi domem 12 i pomimo iż Mars jest w Skorpionie, a to jest bardzo strategiczny znak, to dom 12 reprezentuje naszą nieświadomość i podświadomość, czyli Doda działa w sposób często nieświadomy. I Mars w tym horoskopie jest taką jedyną planetą, która jest posadzona w swoim własnym znaku, a więc jest na takiej górze piramidy. Pod Marsem to się nazywa tak naprawdę drzewo dyspozytorów w astrologii, kiedy patrzy się, która planeta rządzi którą. I to jest to, że któraś część naszej osobowości rządzi inną częścią osobowości. I na takim przykładzie księżyc w horoskopie Dody jest w Lwie, a więc jest rządzony przez Słońce w Wodniku. Słońce w Wodniku jest rządzone przez Saturna w Skorpionie, a Saturn w Skorpionie jest rządzony przez Marsa w Skorpionie. I tak wygląda między innymi to drzewko, ale też Saturn rządzi innymi planetami, rządzi też między innymi Merkurym, rządzi też Wenus, rządzi Jowiszem, rządzi Neptunem. Z kolei Jowisz w tym drzewku rządzi Uranem, a Mars sam w sobie rządzi jeszcze Plutonem, który jest posadowiony w znaku Skorpiona. Wtedy widzimy, że na samej górze tego drzewa jest Mars. Mars rządzi kilkoma planetami, ale Saturn rządzi również wieloma. Więc troszkę to wygląda tak, że Saturn musi zweryfikować wiele rzeczy i przekalkulować pewne rzeczy w taki bardziej formalno-strategiczny sposób i ostatecznie dać to Marsowi, a Mars i tak z tym coś robi i działa, i podejmuje jakieś decyzje.
Więc w przypadku Dody nie ma mowy za bardzo o tym, że to są rzeczy, które wymykają się z jej kontroli. Ona w dużej mierze kontroluje swoją własną rzeczywistość i też kontroluje swój własny wizerunek. Co jakiś czas działa nieświadomie, czyli ma rządzący domem 12, ale mimo wszystko wiele z tych rzeczy, które dzieją się w jej życiu, przechodzi przez taką ostrą, skrupulatną analizę Saturna. Teraz Merkury w horoskopie Dody rządzi jej ascendentem. I to jest dosyć ciekawe, bo ascendent to jest nasz wygląd zewnętrzny. To jest to, jakie my sprawiamy wrażenie w takim kontakcie bezpośrednim. Nie jest to więc reputacja, ale nasz bezpośredni kontakt z drugim człowiekiem. To tam pokazujemy nasz ascendent. A ascendent to jest ciało fizyczne. Ciało fizyczne Dody, Merkury, jest w ścisłej koniunkcji z medium coeli, czyli z początkiem domu dziesiątego. I to oznacza, że ciało fizyczne Dody jest publiczne, jest widoczne. To raz. Druga rzecz, którą to oznacza, to to, że Doda robi karierę dzięki swojej indywidualności, dzięki swojej osobowości. Jej osobowość, ascendent, pozwala jej w zdobyciu rozpoznania i osiągnięć. Dom dziesiąty. I to wszystko dzieje się za sprawą Merkurego. Merkury to znak intelektu i języka, tego jak się komunikujemy. I ponieważ on jest w koniunkcji z medium coeli, to Doda ma bardzo specyficzny sposób komunikacji, który powoduje, że z tego jest właśnie znana. Jest między innymi znana z tego, w jaki sposób wyraża siebie i wyraża swój światopogląd. A ponieważ to wszystko jest w wodniku i Doda też ma Słońce i Merkurego w wodniku, to jest to bardzo indywidualne, często rebelistyczne, często butne, często niewygodne i rewolucyjne. Doda ma w sobie taki element rewolucjonistki, na to też wskazuje Słońce w jej horoskopie. Słońce w horoskopie Dody jest też posadowione w znaku wodnika i jest posadowione w domu dziesiątym, a więc Doda odnajduje swoje autentyczne ja poprzez swój wizerunek publiczny, swoją reputację, swoją karierę, sukcesy i osiągnięcia, poprzez życie w wielkim świecie. Ponieważ ma Słońce w wodniku, to szuka ona też, to ocenia ona siebie przez pryzmat tego, ile ona wniosła społecznie. A Doda chce się czuć wartościowo społecznie. Działając z niższego poziomu świadomości, Doda pompuje sztucznie to, jaką wnosi wartość społeczną i oszukuje samą siebie w tym kontekście. Działając z wyższego poziomu świadomości, Doda staje się humanitarna, idealistyczna i myśli o szerszym gronie ludzi. A Doda angażowała się m.in. w protesty GMO, czyli w momencie, kiedy wprowadzano ustawy, które przechodziły po cichu w Polsce na temat genetycznie modyfikowanej żywności, ona stała się taką, ona przyciągnęła dużo uwagi tym ruchom przeciwko GMO. A wtedy to były jeszcze czasy, bo ja pamiętam, bo ja na tym proteście sam byłem, to były jeszcze te czasy, w którym wmawiano się, że żywność GMO jest lepsza i zdrowsza niż żywność organiczna. I bardzo wielu ludzi w to wierzyło, tak samo jak teraz wierzy w te wszystkie magiczne strzykawki od firm, które mają bardzo ścisłe powiązania z nazistami i z firmami farmaceutycznymi, które tak naprawdę zrobiły biznes największy na Holokauście i na testach medycznych, które wtedy były wykonywane na więźniach. Te same firmy, które teraz właśnie próbują nam upchnąć swoje produkty, które świat celebrytów, mediów i polityków również się pod to wszystko podłącza. I cała wataha wiernych owiec, które idą na rzeź i mutują się genetycznie tylko po to, żeby tylko dlatego tak naprawdę, że ulegli jakiejś zbiorowej histerii, paranoi i próbują siebie ochronić przed chorobą, o której tylko i wyłącznie wiedzą z jakiegoś pudełka, w którym oglądają wiadomości, czy z internetu, bo jak wiemy, ta choroba za bardzo nie istnieje w świecie fizycznym, albo istnieje naprawdę, ale nie jest ona za bardzo groźna. To tak samo Doda angażowała się w tego typu ruchy poprzez rozprzestrzenianie rewolucji i świadomości. Więc Doda, mając słońce w znaku wodnika, chce wyrazić swoje autentyczne ja poprzez zmianę społeczeństwa, poprzez jednoczesne użycie swojej kariery, swojej reputacji, swojego imidżu publicznego. Doda chce czuć, że robi coś humanitarnego i o wyższym społecznie idealnym celu. Tym jest właśnie mniej więcej Słońce w horoskopie. Wenus w Koziorożcu wskazuje na to, że ma ona wysokie ambicje i chce być szanowana społecznie i traktowana w sposób poważny. Nie zawsze jej się to udaje. Saturn, który rządzi jej Słońcem, Merkurym, Wenus i Jowiszem, jest posadowiony w Skorpionie w domu szóstym, co oznacza, że często jej reputacja jest związana z jej cierpieniem i że ona musi sobie bardzo ciężko pracować na to, żeby być poważaną i żeby być szanowaną. Uran z kolei w koniunkcji do descendentu. Descendent wskazuje na nasze związki i relacje międzyludzkie i ten uran w tym miejscu będzie wskazywać na to, że jej relacje są bardzo niestabilne i nieprzewidywalne oraz mają w sobie coś takiego radykalnego. Uran nie jest planetą wierności. Uran jest planetą przede wszystkim zdrady, nagłych zmian i nieprzewidywalności. I Doda doświadcza tej energii przede wszystkim poprzez związki i takie relacje jeden na jeden z ludźmi. A wiele z jej takich kontraktów, podejrzewam, kończyło się na tym, że została ona zdradzona, że nie do końca ktoś się z tego wywiązywał. A z drugiej strony jej Mars w Skorpionie szuka i pożąda głębokich, transformujących więzi emocjonalnych, jednocześnie seksualnych, takich, w których to wszystko się tak mocno zazębia, w których można się wyzbyć swojego własnego ego. Ponieważ ten Mars jest taki mocny, to Doda musi przepracować swoją złość i znaleźć najbardziej autentyczny wyraz samej siebie, a także stać się mistrzynią swojego własnego pożądania. I to wszystko nie jest proste, ponieważ Mars rządzi domem 12, a więc Doda ma tendencję do sabotażu tego, czego tak naprawdę tak wewnętrznie najbardziej, najmocniej pragnie. Ma tendencję do uciekania w pracę i ta praca jest jej sabotażem, ponieważ za każdym razem, kiedy Doda nad czymś pracuje i wrzuca w to swoją energię, pełną pasji, pełną inspiracji, płynącą z niej świadomości, a jednocześnie taką skorpioniczną, bo to jest Mars w Skorpionie, to tak naprawdę Doda w tym samym czasie sabotuje swoje najgłębsze pragnienia i to, co faktycznie ona chce. Księżyc w jej horoskopie jest w znaku lwa i to nie jest zaskakujące. Doda potrzebuje uwagi, żeby się czuć bezpiecznie. I Doda lubi i czuje się komfortowo w momencie, kiedy skupia uwagę wokół siebie. Tym jest związany księżyc w lwie. Ta energia jest jej znana, ponieważ księżyc jest w domu trzecim, a planety w domu trzecim są znane. To znaczy są znane, wykorzystują znane zasoby. Dla niej to jest nam energia, która jest nam, wydaje nam się łatwa i nawykowa. Więc dla niej ten księżyc rządzący domem trzecim, obecnym domem trzecim w znaku lwa oznacza, że dla Dody to jest zupełnie naturalne, że ona jest widziana, że ona jest słyszana, że ona jest lubiana, że ona jest podziwiana. Bardzo możliwe, że w taki sposób i w takim środowisku ona wyrosła, że w dużej mierze wokół niej skierowało się dużo energii, niekoniecznie, może nie zawsze to było coś przyjemnego, zwłaszcza jak spojrzymy na ten księżyc w kwadraturze do Plutona, ale ona była w tym centrum. I to jest coś, co jest dla niej zupełnie jasne, klarowne, nawykowe. Bycie w centrum. Księżyc w kwadraturze do Plutona wskazuje na to, że Doda ma duży problem z zaufaniem, co jeszcze tylko ten skorpion czy ten Mars w Skorpionie zaostrza. To jest wysoki poziom podejrzliwości, trudności zaufania i trudności z intymnością. Trudność z intymnością to również wodnik. Więc tu mamy do czynienia z jednej strony z olbrzymim pragnieniem i potrzebą takich transformujących, głębokich, emocjonalnych, zażyłych więzi, czyli Mars w Skorpionie, Z potrzebą wolności, indywidualności i niezależności wodnik. I tu jest ten konflikt, który też pojawia się u Dody. To, co łączy Skorpiona i wodnika, to chęć stworzenia jakiejś rebelii, a sprzeciwienia się statusowi quo. To chęć działania w taki sposób, który zmieni innych. Skorpion przekracza te wszystkie granice, a przekracza tabu, przekracza to, co jest dozwolone, bywa kontrowersyjny, bywa seksualny, bywa intensywny, bywa dramatyczny, często mówi prawdę bez żadnych ogródek, bez tego, jakie to będzie mieć konsekwencje i co inni na ten temat pomyślą. A wodnik z kolei jest tym znakiem, który chce mieć nieskrępowane poczucie niezależności, wolności i indywidualności i chce mieć tą możliwość do tego, żeby wyrażać siebie w ten swój rebelistyczny sposób i głosić to, co uzna za słuszne. Więc te elementy są w horoskopie Dody bardzo mocne, zwłaszcza że spojrzymy na to, że Merkury rządzi jej też ascendentem i ascendent ma Doda w bliźniętach. Więc Dodzie nie można za bardzo zatkać ust. Ona chce mówić i głosić to, co uzna za słuszne. I to jest właśnie też między innymi związane z Merkurym w znaku wodnika. Teraz można spojrzeć poprzez godności podstawowe na to, która planeta ma wpływ na którą. Jak spojrzymy na godności podstawowe, to już troszeczkę omówiłem, jeśli chodzi o tego Saturna w Skorpionie, który jest tak w pełni poddany Marsowi w Skorpionie, to spójrzmy na przykład na Księżyc. Kiedy spojrzymy na Księżyc w horoskopie Dody, który jest w drugim stopniu 52 minutach Lwa, to jest on zarządzony przez Słońce, które jest w swoim władztwie, za co zdobywa jakby 5 punktów. W troistości, ponieważ to jest dzień, ponieważ Doda urodziła się w ciągu dnia, a więc patrzymy na dzienną troistość, to również Słońce ma tam 3 punkty. Saturn jest za to w termie i w dekanacie w drugim stopniu 52 minutach Lwa i to daje łącznie Saturnowi 3 punkty, czyli Słońce ma 8, Saturn ma 3. A więc żeby Doda czuła się bezpieczna, żeby czuła się emocjonalnie komfortowo, żeby mogła wyrażać swoje emocje, to muszą być spełnione potrzeby Słońca i muszą być spełnione potrzeby Saturna. Tylko jak spojrzymy na to, że jej Słońce w Wodniku jest rządzone przez Saturna, to można powiedzieć, że Saturn ma tak naprawdę w pełni wpływ na jej Księżyc, bo Saturn w końcu rządzi Słońcem. A więc żeby Doda mogła się czuć bezpiecznie, to najpierw musi coś osiągnąć. Musi zdobyć karierę, musi zdobyć odpowiedni status, musi zdobyć odpowiedni prestiż, bo Saturn rządzi domem dziesiątym. Żeby Doda mogła się czuć bezpiecznie, musi władować mnóstwo energii w swoją pracę i pracę nad swoją własną karierą. Musi też zdobyć odpowiednie wykształcenie, osiągnięcia edukacyjne, ponieważ Saturn rządzi domem dziewiątym. I te rzeczy wskazują na to, że Doda była pod taką dużą presją, jeśli chodzi o to, żeby mogła się czuć bezpiecznie. Jej poczucie bezpieczeństwa wymagało, czy zdobycie poczucia bezpieczeństwa wymagało od niej osiągnięć statusu. I spójrzmy teraz na Wenus, która jest w Koziorożcu i która też jest rządzona przez Saturna, a więc żeby Doda mogła się poczuć wartościowo, żeby mogła się poczuć kochana, żeby mogła zintegrować swoje wartości, to również musiała coś osiągnąć. Więc była na nią tak olbrzymia presja, aby ona była kimś, że musiało tak to się wszystko w jej życiu potoczyć. To była olbrzymia siła jej woli, bo ona wiedziała, że tylko i wyłącznie jak coś zdobędzie i osiągnie, Saturn rządzący domem dziesiątym, to będzie mogła zdobyć wartość i miłość, Saturn rządzi Wenus, i będzie wreszcie mogła się czuć bezpiecznie. Saturn ma największy wpływ na księżyc. I tym Saturnem rządzi Mars. Poprzez odwagę, wolę, działanie, kontrowersje, skandale, cokolwiek trzeba. Skorpion nie przebiera w środkach, Mars w Skorpionie nie przebiera w środkach, po trupach do celu. Cokolwiek jest potrzebne, ja zdobędę tą wartość, ja zdobędę to bezpieczeństwo, ja coś osiągnę, ja coś zdobędę, ja będę kimś, ja będę indywidualnością, ja pokażę swoje emocje, ja pokażę, kim ja jestem, ja pokażę swoją seksualność, ja siebie wyrażę. I to jest właśnie Skorpion, który jest bardzo seksualnym, intensywnym znakiem, który przekracza tabu i jednocześnie wodnik, który jest rebelem i buntownikiem i który szuka wolności i chce wygłosić swój światopogląd i swoje idee. I to mniej więcej możemy zobaczyć właśnie w horoskopie Dody. To jest pewien skrawek tego, co możemy zauważyć w horoskopie, i mam nadzieję, że podobała Wam się interpretacja horoskopu Dody. I dzięki wielkie za oglądanie. Napiszcie, co Wy o tym sądzicie, na które elementy jeszcze w horoskopie zwróciliście uwagę, bo jest ich wiele. Moglibyśmy mówić dużo więcej o domach, którymi rządzi Wenus, o domach, którymi rządzi Księżyc w tym horoskopie, którymi rządzi Jowisz. Oczywiście jest tak wiele fragmentów, tak wiele informacji w horoskopie, więc zachęcam Was do komentowania i dzielenia się swoimi własnymi spostrzeżeniami. Dzięki.